Z czego wynikają te żarty, poza tym, że naszym sercem.
Szanowni Państwo, i tutaj chciałem się wytłumaczyć troszeczkę z tej mojej dzisiejszej stylizacji. To poprzez szacunek do tych murów, które były robione i tak dalej, przynajmniej częściowo tak się przebrałem troszeczkę. Nie? Ale teraz tak, chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że drugą warstwą to było to, że zawsze chciałem wyglądać jak Slash. To jest taki gitarzysta z Gunsów, z Guns N' Roses, no ale w związku z tym, że <clears throat> zupełnie mam inną fryzurę, bo Slash, nie wiem czy pamiętacie, to ma takie bujne, bujne włosy, no niepotargane, czarne i tak dalej. To ja, tak jak jemu on zdejmuje czasami ten melonik swój kapelusz, to ja nie ściągam, bo się wstydzę. Ale słuchajcie, żartuję oczywiście, jestem przyzwyczajony do tych zmian, które zachodzą w lusterku, no nie, w związku z tym jest wszystko u mnie ok. Jeśli chodzi o Łódź. Dla mnie, to znaczy oczywiście te dwie wystawy wcześniejsze były bardzo, bardzo ważne, bo w jakiś tam sposób jestem związany z tamtymi miejscami. Od lat współpracuję z osobami, które pracują w tamtych muzeach, znamy się i lubimy i z wielką przyjemnością miałem tam wystawy. Tutaj w Muzeum Fabryki jest mi szczególnie przyjemnie, dlatego że Łódź jest moim rodzinnym miastem, ponieważ <clears throat> chociaż formalnie wyprowadziłem się, to znaczy do Głowna jakiś czas temu, formalnie stałem się głowianinem od 2003 albo 5 roku, już nie pamiętam, 2002 roku, to cały czas jestem związany emocjami z Łodzią i tak dalej. Powiem wam, żeby zanim przejdziemy do prac, to jeszcze taką ciekawostkę. Tutaj wśród Państwa ten pan z aparatem to ma takie nazwisko dokładnie jakie nosił mój dziadek i pradziadek, no nie? A nasz pradziadek, bo to nasz wspólny pradziadek, Piotr Wilkanowski to jest, mecenas Piotr Wilkanowski, bardzo przepraszam, to nie tak, żeby, że nasz wspólny pradziadek, muszę wam powiedzieć taką ciekawostkę związaną z Łodzią. Wyprowadził na ulicę miasta Łodzi pierwszy elektryczny tramwaj. Był pierwszym tym, który tym tramwajem kierował. Wtedy do tego trzeba było mieć jakieś tam wykształcenie i tak dalej, więc on tym tramwajem tam przez chwilę jeździł, a później stał się instruktorem tych pierwszych elektrycznych tramwajarzy w Łodzi. Nie pamiętam dokładnie, w którym to było roku, ale to był rok 1901. Tutaj Tomasz może podpowie, historyk. 1901, drugi rok, to te okolice jakoś tak.
<laughs> Ja wiem, ale w książkach jest. No i teraz o co chodzi? Chodzi po prostu o to, że związki właśnie z Łodzią moje są bardzo, bardzo duże. Przez wiele lat mieszkałem w Łodzi, na ulicy Braterskiej, później na ulicy Praskiej. To takie szemrane trochę dzielnice, bo tam Zarzeska, różne takie historie. Także miałem swoje różne przejścia z Łodzią też, no nie? <clears throat> Ale w każdym bądź razie moja rodzina, ci prapradziadkowie i tak dalej, wywodzi się z samego centrum zamieszania, tam gdzie działał Ślepy Max i cała ta ekipa gangsterów, ponieważ mieszkali na ulicy Zawiszy, tuż obok Bałuckiego Starego Rynku. Także to stamtąd jest mój taki rodowód. A jeśli chodzi o pracę, szanowni Państwo, ja przez jakiś tam czas robiłem obrazki takie, mówię obrazki, bo po prostu nie są to wielkie obrazy, kolorowe, były to zwykle akryle na papierze, na kartonie i tak dalej. I cały czas to robię, ponieważ lubię takie rzeczy bardzo, bardzo robić, w których mieszam elementy takiej geometrii, elementy geometrii z jakimiś takimi wizjami nieco kosmicznymi. W każdym bądź razie, jakby to powiedzieć, interesuje mnie przestrzeń, czas i tutaj jeszcze poszukam podpowiedzi. Ruch, czas i przestrzeń. Więc <laughs> dlaczego tutaj sobie pozwoliłem zacytować te wszystkie rzeczy? Dlatego, że to jest taki tryptyk, który zajął drugie miejsce w Polsce chyba ze 2 czy 3 lata temu, bo dostał drugą nagrodę w takim ważnym konkursie o tym tytule, jak tutaj te prace. Więc to są z tego konkursu prace. W Toruniu było to robione na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, tam jest taki wydział artystyczny i ludzie z tego Torunia to organizowali. No i wiecie Państwo, no dużo by opowiadać. W każdym bądź razie postanowiłem, jeśli chodzi o takie postanowienia moje, to kończę z małymi pracami. Kończę z małymi pracami, zwłaszcza że inspirują mnie pewne panie, tutaj jest ich szefowa z Galerii Miejskiej w Łodzi, bo mówią te dziewczyny do mnie, z którymi tam kontaktuję się w galerii: panie Darku, niech pan skończy z tymi małymi, no nie? A ja tak sobie pomyślałem, zacznę malować duże obrazy, ale pod jednym warunkiem, że powiesicie je koło profesora Gieraka, też konstruktywisty tam i tak dalej.
Obiecuję.
<laughs> Jest szansa? Jest szansa? No to dobrze. Chcę Państwu podziękować. Aha, oprócz tychże kolorowych obrazków kosmiczno-surrealistyczno-geometrycznych, bo tutaj jeszcze takie wątki surrealistyczne można w nich zobaczyć, ponieważ No, są w tym takie różne, różne zagadki. To od pewnego czasu w te moje wystawy włączyłem prace przestrzenne w postaci tych płaskorzeźb, które tutaj są na tej ścianie i tam kilka jest na tamtej ścianie. A te rzeczy robię niedługo, no nie, a w praktyce od 2-3 lat, a zainspirowała mnie współpraca z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, dla której zrobiłem pewne prace, które oni sprzedali, zarobili na tym masę, masę forsy, prawie 200 tysięcy złotych, 200 tysięcy złotych, no nie, udało się nam wspólnie zarobić i dokładnie, żeby nie było przekłamań, 187 tysięcy złotych. Na 30. finał jakby. W tym roku było znacznie mniej, bo tylko 3 prace zrobiłem, a wtedy na 30. finał im zrobiłem 30 takich złotych serc, podobnych do, takie są dwa małe serduszka tam wiszą po tamtej stronie, w tych klimatach. No. Tamte były trochę prostsze, bo ja robiąc te serduszka następne, to cały czas myślę, żeby tam jakiś rozwój był, rozwój żeby był. No i co więcej, no a prace te, no to są po prostu inspirowane jakimiś takimi emocjami związanymi no, z przeżyciami normalnymi takimi, no nie? I tyle. Co tu dużo mówić. No. Są na przykład, w związku z tym, że proszono mnie parę razy o to, żebym na przykład pod niektórymi pracami przynajmniej powiesił karteczki z tytułami i tak dalej, nie? Bo te tytuły zrobiłem i po prostu, ale do końca nie trzeba przywiązywać uwagi do tego, co tam jest napisane, bo można sobie na swój sposób interpretować te rzeczy. Także zapraszam do oglądania wystawy, ale póki co chcieliśmy tutaj rozdać z panią Anią Lisiewicz, szefową tutejszej galerii i tak dalej, Oscary nasze, czyli serduszka. No, nie będę czytał nominowanych, nominowani jesteście wszyscy państwo, wszyscy macie szansę takie serduszko zdobyć. Wystarczy tylko coś dobrego dla mnie, dla nas zrobić, no nie? And the winner is pani Anna Lisiewicz. Takie serduszko otrzymuje. Bardzo proszę. Gratuluję. A teraz zapraszam, nie wiem w jakiej kolejności, ale zapraszam nasz zespół. Proszę panią Monikę Sicińską. Proszę bardzo, też serduszko. Monika.
Wiecie, oni grają gratis, no nie, to trzeba ich nagrodzić. A są naprawdę bardzo zdolni. I wiecie co? I powiem wam tak. Współpracujemy w różnych składach, którymi kieruje ten pan skromny, w okularkach sobie siedzi tak cichutko. To jest Adaś Lis, wybitny gitarzysta i on mi zawsze po prostu w miarę potrzeb zbiera zespoły, które pomagają przeprowadzać aukcje charytatywne, koncerty z okazji jubileuszy różnych instytucji takich, które pracują na rzecz dzieci niepełnosprawnych i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo. Na przykład z Moniką będziemy teraz współpracować drugi raz, a ostatni raz i tutaj 17 lat temu.
17 lat temu.
Ja tutaj widziałem taką koleżankę na wtedy,
No właśnie, tak
kiedy pomagaliśmy Agnieszce zdobywać środki na pomoc dla jej dziecka, no nie wtedy. I udało się wszystko i opowiadałem im, że wszystko się udało, bo to była bardzo skomplikowana sytuacja. A słuchajcie, a Adaś i Pancho, Pancho, czyli Paweł Łuczyński, Adaś Lis, to wiecie co, pamiętam, jak robiliśmy kiedyś taką aukcję w Głownie na rzecz szkoły specjalnej, i z nimi występował w trio jeszcze taki ich kuzyn, jak on się nazywa? Szymon Musierowicz. Szymon Musierowicz. I Szymon, basista, gitara, perkusja. I wyobraźcie sobie, że oni wtedy, no to są cały czas bardzo młodzi ludzie. No to wtedy prawie 20 lat temu, no to oni w ogóle wyglądali jak takie kajtki, co uciekły na wagary normalnie. I słuchajcie, w jednej sali, takiej bardzo fajnej, była ta aukcja, a w drugiej sali oni się tam instalowali ze sprzętem. No i po prostu wszyscy się zastanawiali z tych gości, a tam bardzo różni goście przyjechali na tą aukcję, co to będzie, jak oni w ogóle zagrają, jak oni wyjechali po prostu z jazz rockiem, z Herbie Hancockiem, z Chickiem Coreą i tak dalej, to po prostu ludziom gały na wierzch normalnie. Tacy zdolni. Także brawo dla Gotów.